Jak długo żyją komary? Chociaż może nam się wydawać, że one żyją wiecznie, że są niezniszczalne i po prostu no nie do zabicia i kiedy się urodzą, to przez sto lat nas mogą atakować, to w rzeczywistości ta długość życia komarów wcale nie jest aż tak duża. Ponieważ samce, oczywiście w tej postaci dorosłej, żyją średnio do około dziesięciu dni. Najczęściej nie dłużej niż pięć siedem dni. Samice, jak to samice, żyją troszkę dłużej, ponieważ w stanie dzikim żyją jeden dwa tygodnie, ale są w stanie żyć nawet ponad miesiąc, ale to tylko w niewoli, kiedy nie ma czekających na nie, czyhających na nie zagrożeń oraz kiedy, można powiedzieć, się tak nie rozmnażają. Natomiast w stanie diapauzy, czyli w takiej hibernacji, komar może przetrwać pół roku. Oczywiście ta diapauza to jest okres, kiedy te komary przeżywają okres zimy, kiedy te warunki na zewnątrz są, uniemożliwiają im po prostu zwykłe funkcjonowanie. I wtedy zapadają w ten stan diapauzy i mogą tak żyć pół roku. Ale troszkę o tym, jak te komary stają się tymi wkurzającymi, gryzącymi komarzycami. Oczywiście tu mamy kilka stadiów. Jajo, larwa, poczwarka, owad dorosły. I ten, można powiedzieć, to zmienianie się wygląda następująco. Po około jednym, półtora dnia z jajka wylęgają się larwy. Ta po siedmiu do dziesięciu dni zmienia się w poczwarkę, z której po dwóch, czterech dniach mamy owada dorosłego. I wtedy właśnie ten owad dorosły żyje tyle, ile powiedziałem. Czyli właściwie od początku to te komary żyją troszkę dłużej. No ale ta forma nas wkurzająca, kująca, wysysająca nam krew żyje na szczęście troszkę krócej, chociaż i tak za długo o jakieś dziewięćdziesiąt pięć procent. Czyli komar wcale tak długo nie żyje. Oczywiście też da się go zneutralizować. Szkoda, że ich jest tyle. Zapraszam też na inne materiały, w tym niedługo pojawi się materiał o tym, czy te komary u nas w Polsce przenoszą jakieś choroby. Dziękuję i zapraszam ponownie.